Zrealizowane zostały kilka zadań, które dotyczą poprawy bezpieczeństwa dla naszych mieszkańców na przejściach dla pieszych. W tej chwili znajdujemy się na takim skrzyżowaniu bardzo skomplikowanym w Połchowie przy szkole, gdzie były duże problemy z bezpieczeństwem dzieci, ze spowolnieniem ruchu i to skrzyżowanie, mam nadzieję, gwarantuje to bezpieczeństwo. Obserwując sytuację, jaka się tutaj w tej chwili dzieje, rzeczywiście samochody muszą zwolnić do maksimum, żeby włączyć się do drogi podporządkowanej i głównej, co daje gwarancję bezpieczeństwa. Pewne tych zadań zrealizowaliśmy wspólnie z powiatem kilka. Jest to skrzyżowanie w Połchowie, na drodze w Wielkiej Piaśnicy, skrzyżowanie w Leśniewie łączące z Domatówkiem oraz przejście dla pieszych na drodze w Smolnie, na drodze na ulicy Jana Pawła II. Opinie są różne na ten temat, natomiast musimy o jednym pamiętać, że nie działają na kierowców ani mandaty wysokie, ani ograniczenia, ani znaki. Takim bardzo tragicznym przypadkiem, który miał miejsce wczoraj, śmiertelny wypadek na przejściu dla pieszych, gdzie no niestety nie zachowano podstawowych zasad w ruchu, duże prędkości, choć pomimo tego, że się zatrzymał pierwszy samochód, to drugi nie dochował należytej prędkości i doszło do dramatu. Dlatego też cieszę się, że udało się zrealizować tych kilka zadań wspólnie z powiatem i naszym. Są to zadania współfinansowane z programu rządowego w 50%. Łącznie wszystkie te zadania kosztowały około 1 200 000 złotych. Z budżetu gminy dofinansowaliśmy w wysokości 600 tysięcy złotych.